Barwny korowód dożynkowy z pocztami sztandarowymi, wieńcami oraz chlebem przemaszerował w tym roku w Świedziebni, gdzie miały miejsce dożynki powiatu brodnickiego. Tu chleb wypieczony z tegorocznych plonów starostowie dożynek przekazali władzom powiatu Brodnicy i gminy Świedziebnia.
Panie starosto, gospodarzu naszego powiatu, proszę przyjąć od nas bochen chleba upieczony z mąki z tegorocznych zbiorów. Wierzymy, że będzie sprawiedliwie dzielony i starczy go dla wszystkich, a zwłaszcza dla tych najbardziej potrzebujących.
Pomimo tych anomalii pogodowych można powiedzieć, że na terenie powiatu te zbiory nie są złe. Nie są złe, szczególnie jeżeli chodzi o te zboża i to wszystko, co jest, co było ozime. Wiosna wilgotna spowodowała to, że mieliśmy okazję te ozime zboża zebrać naprawdę w dobrej jakości, ale i w dobrej ilości. Wnioskowaliśmy razem z wójtem gminy Świedziebnia o odznaczenia do Ministerstwa Rolnictwa. One zostały przyznane, odznaczenia za zasługi dla rolnictwa, ale też i powiem, corocznie wyróżniamy część tych naprawdę wybitnych przedstawicieli gospodarstw nagrodą starosty i to też w tym roku żeśmy uczynili. Jest to hołd dla tych wszystkich, którzy trudzą się naprawdę na tej ziemi. Obraz, tak jak powiedziałem, powiatu brodnickiego się zmienia. Tych gospodarstw jest coraz mniej. Te, które pozostają, to już są przedsiębiorstwa, to są wysokospecjalistyczne gospodarstwa, które wymagają naprawdę wiedzy, sprzętu, żeby to gospodarstwa prowadzić.
Problemem rolników są jednak niskie ceny zbóż, dlatego wielu z nich zdecydowało się zboża magazynować.
I to w magazynach u siebie, często wygospodarowanych z dużym trudem, bo trudno było zdecydować się na sprzedaż wszystkiego po tak bardzo niskich cenach. Pamiętajmy, że ceny na zboża i rzepak i są bardzo niskie, ale wcale nie jest tak ze środkami ochrony roślin i nawozami. I dlatego też każdy z nich ma nadzieję, że jeśli przetrzyma to zboże w magazynie, to przyjdzie czas, kiedy weźmie lepszą cenę i kiedy będzie mógł powiedzieć, że warto było przez rok pracować, bo jego dochody są na plus. A dzisiaj, gdyby uczynił to pochopnie i z małą roztropnością, mógłby mieć problemy, jeśli chodzi o dochodowość w rolnictwie. A najgorszym momentem dla polskiego rolnika była ta informacja, że ktoś w Polsce wymyślił takie określenie techniczne zboże. To techniczne zboże, które napłynęło do nas, do Polski zza wschodniej granicy i które sprawiło, że polscy rolnicy mają problem.
A to między innymi dlatego, że gwałtownie w Polsce spadły ceny na wszystkie zboża, na rzepak, na pszenicę, ale także na owoce miękkie. To wszystko dlatego, że ktoś w Polsce popełnił błąd.
Ja mam świadomość, że wpływ i nadmiar zboża z Ukrainy spowodował i miał wpływ na to, co się dzieje, ale tak naprawdę to państwo pozwoliło na sztuczkę, na przekręt dwudziestego pierwszego wieku, że wprowadzono kategorię zboża technicznego. Zboża, które tak naprawdę nie ma żadnych parametrów, a które poza kontrolą wjeżdżało i psuło polski rynek. I myślę, że konsekwencje tego będą jeszcze długo widoczne u nas na polskim rynku.
Uroczystość była także okazją do nagrodzenia kół gospodyń wiejskich za udział w powiatowym konkursie wieńców i ozdób dożynkowych, na który w tym roku wykonanych zostało dwadzieścia siedem prac.
Nasz wieniec jest to wieniec e, tradycyjny. E, Robiłyśmy go przez dwa tygodnie, codziennie po dwie trzy godzinki. E, Składa się z, czt- e, z czterech rodzajów zbóż: żyto, pszenżyto, e, jęczmień, owies i pszenica. E, To jest takie podstawowe, które muszą być. Mamy też trawy e, przyozdobione kwiatami, e, które zbierałyśmy same, zasuszałyśmy. E, Robiłyśmy też takie na przykład ozdobne kwiaty z pszenicy, ozdobne kwiaty z kukurydzy. Trzeba przygotować stelaż, uspawać, bo to jest e, stelaż e, z- zespawany z drutu. E, Potem przygotować, powiązać. To także to jest e, praca e, ze trzy miesiące naprzód.
Najpierw trzeba było zebrać kłosy, więc to już tam trwało może z tydzień. No później wysuszyć te kłosy, powiesić, wysuszyć. No później pozbierać trochę tam różnych kwiatków, też posuszyć. Porobić takie różne e, dekoracje. No i najgorsze było to plecenie. Najpierw trzeba było kłosy poukładać wszystkie jednakowo i później tutaj na to okręcane sznurkiem, bo to, tu jest oczywiście stelaż. No i później takie różne ozdóbki robiliśmy jeszcze. Wszystko jest naturalne, nic nie mamy sztucznego.
Przy ocenie komisja kierowała się ściśle wyznaczonymi regulaminem kryteriami. Przede wszystkim materiały wykorzystane w pracach musiały być związane ze świętem plonów i tradycją dożynkową, z elementami symboliki i tradycji ludowej. Wieńce nie mogły być wykonane z wykorzystaniem plastiku, styropianu czy sztucznych kwiatów. Wszystkie wystawione prace były pieczołowicie przygotowane, jury nie miało więc łatwego zadania. Po długich obradach pierwsze miejsce w kategorii wieńców przyznano kołu gospodyń wiejskich w Grzybnie.
Tak nam bardzo miło z tego powodu. Nasz wieniec powstaje zwykle samowicie wieńca, to jest około trzech tygodni. Nie mówię, że codziennie, powiedzmy liczyłam w tym roku dwanaście dni, jakieś cztery pięć godzin dziennie. Nasze koło liczy siedemnaście osób i rzeczywiście te siedemnaście osób bardzo angażuje się. Wieniec dożynkowy, taki tradycyjny, to kształt korony, czyli ramiona, czyli wykorzystanie zbóż takich, które są u nas na polu, tak? Żyto, pszenżyto, pszenica, jęczmień, owies, pojawił się również orkisz, zioła, kwiaty, wszystko, co nas otacza, co daje Matka Ziemia. Jeżeli chodzi o projekt, często rodzi się on wieloetapowo. Coś planujemy, czasami coś nam nie wyjdzie, czasami coś zmieniamy w trakcie. To też jest taka praca wspólna, w zależności od tego później, jakie mamy dostępne zboża, co nam się udało ładnego zebrać, ponieważ wiemy, że czasami pogoda płata nam figle i myślimy, że o, będzie piękne zboże, a nagle jeden dzień deszczu wystarczy, że to zboże robi się już nie tak, jakbyśmy chciały i to też jest uzależnione. Mi to e, przekazała moja mama, e, moja babcia, starsze panie przekazu, przekazały nam sposoby wicia tej, tego, e, tego wieńca. My teraz powoli angażujemy w to nasze dzieci, córki, żeby ta tradycja nie została zapomniana, ponieważ to podziękowanie za plon jest jednak bardzo ważne dla nas.
Na placu dożynkowym swoje stoiska zaprezentowały między innymi szkoły powiatu brodnickiego, koła gospodyń wiejskich częstujące swoimi przysmakami, a także szpital powiatowy, którego personel medyczny chętnym osobom wykonywał podstawowe badania diagnostyczne, jak ciśnienie tętnicze czy poziom cukru we krwi.